Cześć, tu Ola Żelazo, witam Was serdecznie na praktyce jogi, która będzie dla nas pełna relaksu, zrelaksuje i odpręży nasze plecy, otworzy klatkę piersiową i poczujemy się po niej po prostu dużo lepiej. Zapraszam serdecznie. Zaczniemy od siedzenia na piętach. Wyciągnij ramiona wzdłuż tułowia i zacznij rolować ramiona, barki do tyłu, szukając przestrzeni w klatce piersiowej, podnosząc barki i opuszczając tak, żeby uaktywnić łopatki. Jeszcze dwa powtórzenia i zmieniamy kierunek krążenia do przodu. To jest moje ulubione ćwiczenie, żeby zaczynać wszystkie ćwiczenia, żeby zaczynać praktykę, właśnie to zrelaksowanie i, i, i takie fajne uelastycznienie barków. To bardzo dobrze na nas wpływa i od razu nastroje się poprawiają. Doskonale. Ok, z wdechem szerokim łukiem przenieś ramiona do góry, z wydechem łącząc dłonie przed sobą i mocno dociskając opuść. Wdech, ramiona do góry, spójrz za dłońmi, z wydechem opuść, mocno dociskając do siebie dłonie. Jeszcze raz wdech, ramiona do góry, z wydechem opuść, zostaw na wysokości klatki piersiowej i zmienimy kierunek. Wdech, ramiona do góry, z wydechem opuszczamy szerokim łukiem, łączymy dłonie, wdech, ramiona do góry, z wydechem opuszczamy i ostatni raz wdech, ramiona do góry i z wydechem teraz pomału, pomalutku opuszczamy, tak jak naciskalibyśmy na coś, co jest z boku, na dole i chcemy to przepchnąć na dół. Taka wizualizacja bardzo pomaga właśnie w osiągnięciu takich ruchów, jakie chcemy. Z wdechem przenieś ramiona do przodu, złącz palce rąk w koszyczek, przenieś, przekręć tak, żeby wnętrza dłoni były skierowane do przodu, do prostuj ręce w łokciach, złącz kciuki, zobacz, czy kciuki są złączone i teraz z wdechem przenieś ramiona do góry, tak żeby znalazły się przy uszach, a dłonie nad głową. Nie chcemy zapadać się w odcinku lędźwiowym, dlatego podciągamy pępek do kręgosłupa, żeby wydłużać nasze dolne plecy. Jeszcze chwilę się wyciągaj, wyciągaj, tak żeby oba boki tułowia były wydłużone. Weź wdech, z wydechem skręć w jedną stronę, mocno dociskając pośladki o pięty. Wróć do centrum i druga strona. Tak jest. Wyciągamy się, wydłużamy równomiernie. Wróć do centrum i jeszcze raz się obracamy w jedną stronę Hej, hej, widzę Was. Teraz poproszę o piękne uśmiechy. Wróć do centrum i z wydechem w drugą stronę. Z wdechem rośniemy, z wydechem jeszcze mocniej się skręcamy. Ach, pierwsze skręty kręgosłupa to jest naprawdę sama przyjemność. Wróć do centrum, opuść ramiona na wysokość barków, od, o, przekręć dłonie i teraz przełóż o jeden palec, żeby jeszcze raz wyciągnąć się do góry, żeby jeszcze raz pracować symetrycznie. I teraz zmienimy trochę ćwiczenie, pochylimy się w jedną stronę, utrzymując równowagę i w drugą stronę. Tak, jeszcze mocniej wyciągamy boki tułowia, szukamy w sobie przestrzeni, żeby lepiej nam się oddychało, żeby nie czuć żadnych takich zaciśnień w ciele. Wróć do centrum, jeszcze raz się mocno wyciągnij, opuść ramiona, rozpleć dłonie i przełóż dłonie przed kolana, rozszerz kolana. Cały czas siedzimy na piętach i przechodzimy dłońmi do przodu, żeby wyciągnąć się mocno w pozycji dziecka. Dociśnij dłonie, spójrz na swoje palce, czy palce mają każdy między sobą dużą przestrzeń. Odciągnij mocno kciuk od palca wskazującego. Opuść na koniec czoło i jeszcze przejdź palcami troszeczkę do przodu. Świetnie. Poczuj się tak, jakby ktoś teraz nacisnął na twój odcinek piersiowy kręgosłupa, żeby ten odcinek piersiowy zrobił się wklęsły. Unieś głowę i przewędruj dłońmi na lewe udo, wyciągając się na nim, tak żeby oba boki tułowia były wydłużone. Nie skupiamy się tylko na prawym boku, bo on się rozciąga, tylko właśnie na tym lewym, który teraz może być skrócony, ale my tego nie chcemy i też go wydłużamy. Zostań w tej pozycji parę chwil, jeszcze głęboki wdech i wydech. Wyciągnij się, z wdechem wróć do centrum. Jeszcze raz się wyciągnij mocno do przodu i przejdź na drugie udo, kładąc brzuch teraz na prawym udzie, wyciągając się, pamiętając o tym, żeby oba boki tułowia były tak samo mocno wyciągnięte. Opuść głowę, ale nie kładź szyi na, na podłodze, tak żeby poczuć wydłużenie tylnej szyi. Mhm, zostań jeszcze parę chwil. Świetnie. Przejdź do centrum dłońmi i teraz podniesiemy się do pozycji klęku podpartego, tak żeby nadgarstki znalazły się pod barkami, kolana pod biodrami i zaczniemy pomału opuszczać biodra tak, żeby znalazły się na pośladkach i takim szybszym ruchem wracamy do klęku podpartego. Pomału odkładamy Pośladki na kolanach, ale chcę, żebyśmy teraz wydłużali plecy i żeby ten ruch był powolny. Pępek zassany do kręgosłupa. Wydłużamy dolne plecy. Ręce pracują, palce mają dużo przestrzeni między sobą i jeszcze parę takich powtórzeń na rozluźnienie, rozciągnięcie dolnych pleców. No i troszeczkę pracy mięśniowej tutaj dokładamy. Super. Ostatni raz. Połóż biodra na piętach i wróć do klęku podpartego. Poprawiamy jeszcze naszą pozycję i teraz uelastycznimy plecy, robiąc wdech i koci grzbiet, plecy wklęsłe. Z wydechem plecy okrągłe. Szukamy przestrzeni między kręgami. Wdech, spójrz do góry, plecy wklęsłe. Wydech, plecy okrągłe, brody zbliżamy do mostka. Jeszcze raz wdech, plecy wklęsłe, wydech, mocno, mocno okrągłe plecy. Wróć do pozycji neutralnej, wyciągnij jedno ramię do góry, spójrz na swoją dłoń, poczuj, jak już zaczyna rozciągać się klatka piersiowa i z wydechem przenieś całe ramię do boku, opierając bark i, i grzbiet dłoni na podłodze, kciuk dłoni chcę, żeby był też dociśnięty do maty, a ręka, która została wyprostowana przed siebie. Trwamy w pozycji, to jest fantastyczne ćwiczenie na plecy, na odcinek piersiowy, na odcinek lędźwiowy. Możemy zostać w tej pozycji, ale możemy też pójść krok dalej i wyprostować prawą nogę, odciągając piętę i kierując piętę do maty. To już jest bardzo przyjemne rozciąganie całego ciała, ścięgna Achillesa, podkolanowe, klatka piersiowa, lędźwie, szyja, tak jest. Dobra, opuszczamy kolano, zginamy rękę, podpierając się, wychodzimy do góry, jeszcze raz wyciągamy ramię, odkładamy. Klęk podparty, to jeszcze troszeczkę się tak pokokośmy w tej pozycji, robiąc mocne skręty w jedną stronę, w drugą. Szukamy w sobie cały czas miękkości. Tak jest. Wróć do pozycji neutralnej, z wdechem wyciągnij drugie, drugie ramię, spójrz za swoją dłonią, otwieraj klatkę piersiową i z wydechem przenieś ramię do boku, opierając bark o macie, o matę, głowę o matę, kciuk niech będzie skierowany do podłogi i wyciągnij ramię do przodu. Cześć, widzę Was. Uśmiechacie się do mnie, ja do Was cały czas się uśmiecham i myślę, że po tej praktyce, że już po tych ćwiczeniach, które zrobiliśmy, już się czujemy dużo lepiej. To jeszcze doprostujmy tę lewą nogę, ok? I mocno ciągniemy piętę do maty.
Rozciągamy się i wyciągamy. Możemy na chwilę zamknąć oczy, nie zapominając o oddechu. Wdech nosem, wypełniamy płuca powietrzem i wydech nosem. I to wszystko robimy łagodnie, tak jak nam dzisiaj mówi nasze ciało. Opuść kolano, zegnij rękę, odpychając się, wróć do klęku, ale jeszcze z uniesioną ręką. Świetnie. Usiądź teraz na piętach. Trochę popracowały nasze nadgarstki, dlatego rozluźnimy je, przenosząc przodem do góry, robiąc krążenia nadgarstkami, patrzymy za dłońmi i wracamy, robiąc krążenia w drugą stronę. Jest, jest, jest. Tak o to chodzi. Przejdź dłońmi do przodu, wyciągnij się jeszcze raz w pozycji desk- dziecka, zadrzyj palce stóp, pośladki oprzyj o pięty i teraz oderwiemy kolana od maty, przykleimy brzuch do naszych ud, odepchniemy się od dłoni tak, żeby głowa znalazła się między ramionami. Nie patrzymy na mnie, bo nie chcę, żebyśmy tutaj niepotrzebnie skręcali szyją. I teraz zaczynamy doprostowywać nogi, ale cały czas jesteśmy wysoko na palcach stóp. Jak już doprostowaliśmy, jak czujemy, że jesteśmy porządnie odepchnięci od dłoni, że jest przestrzeń między palcami dłoni, patrzymy na swoje kolana, to zaczynamy opuszczać pięty. Do momentu, do którego dzisiaj możemy. Nie musimy dotknąć piętami do maty. Chodzi o to, żeby czuć bardzo przyjemne rozciąganie w piętach. W ścięgnach Achillesa, w ścięgnach podkolanowych, w tyle ud, w plecach. Pozycja psa z głową w dół jest doskonała dla naszego ciała. Ok, teraz unieś jedną piętę i zaczyna, zaczynamy robić psa z głową w dół, ale tego, który maszeruje. Tutaj przy uniesieniu jednej pięty dużo łatwiej jest drugą opuścić i tym samym fajnie rozciągnąć. Wydech, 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 wydech. Cztery, trzy, dwa, jeden. Unieś wysoko pięty, odepchnij się od dłoni. Tak jest. I z wdechem przejdź na przód maty, ustawiając stopy na szerokość bioder, z palcami skierowanymi na zewnątrz. Opuszczamy biodra i jesteśmy w pozycji malasany. Łokcie oparte o wewnętrzne kolana rozpychają nasze biodra, rozpychają kolana, palce stóp skierowane na zewnątrz. Prostujemy kręgosłup, wyciągamy kręgosłup, natomiast barki oddalamy od uszu. I jest to bardzo zdrowa pozycja zarówno dla naszego kręgosłupa, jak i właśnie dla elastyczności bioder i pachwin.
Okej, troszkę się pokołyszmy w jedną i w drugą stronę, przynieśmy ciężar ciała z jednej na drugą, poszukajmy, czego dzisiaj potrzebuje nasze ciało. I właśnie będziemy wiedzieć przez to, jak będziemy nim ruszać, jak będziemy prowokować różne ruchy, to ono nam wtedy powie, ojej, to jest przyjemne, to jest miłe, rób to częściej i my mamy to robić. Wyciągnij jedną rękę do boku, oprzyj na macie, drugą do góry unieś, spojrzyj za swoją dłonią i możemy zostać w tej pozycji, fajnie otwierając klatkę piersiową, ale możemy też spiąć dłonie za sobą w taki haczyk, żeby jeszcze mocniej mm, zaakcentować otwarcie klatki piersiowej, zrotowanie górnego barku w tył i to jest też dla nas bardzo, bardzo, bardzo przyjemne. Zostajemy w tej pozycji przez chwilę, oddychamy, bierzemy wdech nosem, wypełniamy płuca powietrzem i wydech nosem. Z kolejnym wdechem rozpleć dłonie i zrobimy to samo na drugą, ale jeszcze wcześniej oprzemy dłonie o matę i tak troszeczkę jeszcze poszukamy tej miękkości. Do przodu, na boki, do tyłu, żeby nie stracić równowagi. Zahaczamy bark o wewnętrzne kolano, wyciągamy dłoń, ramię do góry, patrzymy nad, za ramieniem i możemy zostać w tej pozycji, ale możemy też spleść dłonie za sobą. Mm, tak jest. Wdech i wydech. Możemy zamknąć oczy. Czujecie, jak pachwiny pracują? Bo ja bardzo. I bardzo to lubię. Okej. Wyciągnij ramiona. Przenieś dłonie do przodu. Jeszcze raz wrócimy do pozycji malasany. Mhm, chwilkę się pokołyszemy. Spójrz na górę. Spójrz w dół. Jeszcze raz na górę. W dół. Opuść dłonie i przejdź do siadu. Uuu, można się nawet wywrócić i zrobić kołyskę. Bo my teraz też się położymy. Delikatnie kładziemy się na plecach. Przyciągnij kolana do klatki piersiowej. Chwilę potrzymamy kolana w tej pozycji. Dociśnij krzyż i zaczniemy takie delikatne krążenia kolanami w jedną stronę, tak żeby poczuć, że dociskamy kość krzyżową z każdej strony, właśnie tym takim kółeczkiem.
I uwaga, zmieniamy kierunek, druga strona, dociskamy kość krzyżową, przyciągamy kolana do klatki piersiowej, trzymamy dłonie na kolanach. Ach, nasze plecy to bardzo lubią. Zostajemy w centrum i teraz mając cały czas paluchy połączone, rozsuwamy kolana i robimy też kolanami takie krążenia na zewnątrz i do siebie. Wdech i wydech, wdech i wydech i jeszcze raz i zmienimy kierunek teraz do przodu i na zewnątrz do siebie. Wdech, wydech, wdech, wydech i ostatni raz wdech i wydech. Opuść nogi, ustaw na szerokość bioder i teraz opuszczamy kolana w jedną stronę. Mhm, czując rozluźnienie w dolnych plecach, zostańmy w tej pozycji parę chwil. Nacieszmy się nią. Wróć do góry, druga strona. Tak jest. Przyjemności, przyjemności, przyjemności. Mam nadzieję, że te ćwiczenia, które dzisiaj zrobiliśmy, poprawiły Wam humory. Czujecie się dobrze, dużo lepiej. Jeśli tak, to żeby to trwało cały czas, to trzeba po prostu wracać do ćwiczeń, zmienić stronę i je powtarzać, żeby dobry nastrój nas nigdy nie opuszczał. A ćwiczenia, joga, ćwiczenia na kręgosłup, na otwarcie klatki piersiowej są doskonałe, żeby czuć się dobrze. Kolana do góry, wyciągnij jedną nogę, drugą nogę, pozwól stopom swobodnie opaść na zewnątrz, wnętrza dłoni skieruj na górę, kciuki też niech spadają swobodnie. I teraz chcę, żebyśmy chwilę pobyli ze sobą, ze swoimi myślami, ze swoim dobrym samopoczuciem, dziękując sobie za piękne ćwiczenia razem, za usprawnienie ciała, za uspokojenie umysłu. Zostańcie w siawasanie, kochani, tak długo, jak czujecie, że chcecie zostać. Ja się już z Wami pożegnam, dziękując za piękną wspólną praktykę. Zostawcie proszę po Waszej siawasanie komentarze, jak Wam się podobało i mam nadzieję do zobaczenia wkrótce, najpóźniej jutro na macie. Pozdrawiam serdecznie i na chwilę dobranoc, relaks.